Cześć moje kochane misie, mistrzowski łokieć, witam was, dzisiaj zagramy sobie w kulki i proszę państwa, ze mną jest ten i ten i ten, przywitajcie się.
Dobra, ci... <laughs>
No dobra, fajnie, to w takim razie chłopaki, zaczynamy, miłej zabawy, niech wygra lepszy.
Dzisiaj będziemy bawić się kulami.
No to zaczynamy w takim razie.
To zaczynamy, no.
Absolutnie przepiękne przywitanie.
Dobra.
Witamy. Uuu! Ale mam kuleczkę. A ja sobie nie zrobiłem swojej kuleczki, halo.
No.
No, nie
Masz
Ale dobra.
zrobiłeś.
niebieską, też jest ładna.
Jaka mapa fajna, co tu się
Też jest ładne.
O,
dzieje?
No?
to jest ta najlepsza mapa.
Tak?
Ej, cool.
Jasna.
A, faktycznie.
<laughs>
Aha, okej, dobra. A gdzie?
Wow, ale chyba coś
Ale frajerzy.
Nie, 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 myślałem, że
zepsułem.
<laughs>
nie dolecę.
Bang.
That's what she said. E, woo.
O nie, laser!
Ała, ała. Ej, co mnie cofnęło?
Laser śmierci. Uhu.
Halo? Kto mnie cofa?
Co to jest?
Kto moją kuleczkę cofa?
O, nie, wypadłem! O nie.
O, Jesus, co?
O nie, też wypadłem.
Nie! Dobra, dobra, mam to.
Jo, To jest trudna.
A tu jakaś przyczepność jest taka większa na tej trasie. Czyżbym był pierwszy?
Wiesz co?
Gdzie, Admiros?
O,
Nie.
Nie!
wypadłem!
Admiros!
Eee, masz Admiroska, uważaj.
O nie, jestem niewidzialną kulą.
Jesteś niewidzialny, tak, widzę.
Poczekaj, przycho mogę przejść przez ciebie.
Jestem
Możesz, możesz, możesz.
Mogę!
niewidzialny, a okej,
Mogę! Wow!
Jesteś duchem.
widzę.
Jesteś duchem wtedy.
Jesteś duchem. Nie!
Wpadłeś Aliena?
Nie, spadłem, tak.
Niu.
A czym się odpala moce?
Z, ko X-em chyba standardowo.
Z X.
Dobra.
X na padzie, Z na
Okej, okej, okej.
Nie?
klawiaturze.
Co ty Admiros na za...
Ale zgałganiłem.
O nie, spadłem! Admiros nas dojedzie, stary, zaraz.
<laughs>
Okej, okej.
Nie
Jestem mistrzem tej
Nie.
wolno.
O, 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 o.
gry.
Ej, to jest naprawdę
Nie będziesz mistrzem.
To chodź zagramy w
To jest złe.
ciężkie.
Speedrunners!
Nie! <laughs> Spadłem jak...
Kulka Runners.
O, ja cię kręcę! Co ta kula robi?
O nie, zakręt!
Kula daje fula! Dobra,
U, dobra,
O,
dobra, dobra.
okej.
Nie dogonię was.
o, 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 o.
O kurczę, kto tam jest taki pomarańczowy na samym końcu?
Ja,
Okay. Kupsoń,
A,
ale już
wiesz.
widzisz.
gonię, spokojna twoja
O nie!
Okej.
głowa.
Czekaj, Admiros już jest na długiej prostej.
Jaki po...
Alien, skup się.
O, o, no chcę, <laughs> staram się.
Dojedź go, dojedź go, Alien. Nie, ja też spadłem na
Staram się jak mogę.
Tum, tum,
tym samym miejscu co
Czekaj, czekaj.
tum.
ty teraz.
Ja się wolno
Ja też spadłem, no
Faktycznie on jest dobry w to.
toczę, bo jestem...
nie!
Ja się wolno toczę, bo jestem gruby.
No, Admiros jest dobry.
A to nie, to chyba nie tak działa.
Nie, tu jest ślisko, ale Admiros, ty to musiałeś tu kurczę ograć jak Bloody sto trzydzieści godzin.
Nie, Alien, odbiłem się od ciebie, ty chamie.
Wie.
No, akurat się składa, że nie.
Nie, też spadłem.
<laughs> Wiem, że się odbiłeś ode mnie.
Po prostu znam się na kulach, albo i nie.
Znaczy na kulach, no dobra.
A, na kulach i, i swoich kolegów chyba.
Ojej, jakieś lasery odpaliłem, nie wiem co robię. O, fu,
Nie, znam.
Jeżeli jestem blisko ciebie.
Ignacy!
Co?
Proszę nie robić żartów o kulach swoich kolegów.
Dlaczego nie? To są bardzo śmieszne.
Zabrania... <laughs>
Alien, ty...
<laughs>
Nie wolno przeklinać, zapominam.
Tak.
Ale odbiłem się od ciebie, jeszcze mi kupla
No
Nie,
teraz łyknął.
nie!
Kuba! Kuba mnie
Zdychajcie obydwu.
No chciałem go zepchnąć, ale mi odjechał, no.
wypchnął.
Zdychajcie obydwu.
Nie, Ignacy, chodź, Ignacy, chodź na sekundkę.
Nie, nie chcę porozmawiać o Bogu.
O, fuck.
<laughs> Chodź, Ignacy, chwila, moment.
Dobra.
Co się, co się wydarzyło w moim życiu?
Obiecuję.
To się.
Nie wiem.
O, przeżyłem, przeżyłem, dobra. Nie, zostaw mnie, nie!
<laughs>
Teraz się nie wybije dobrze.
Ale ta gra jest fantastyczna.
Coś planuję, coś planuję, ale zobaczymy, czy to
Dobra.
Alien mnie dojechał na sam koniec, był drugi już.
wypali.
<laughs>
Cześć!
Ja.
Nie, Admiros!
Najlepszy kolega świata.
Zadziałało? Zadziałało?
Dlaczego ty to zrobiłeś mi? Nie!
<laughs>
Jaki cham bezczelny! Admiros poczekał na wszystkich.
Dojechał Alien.
Nie!
Ale nienawidzę cię.
Nie mogę poczekać!
Dobra, i tak będę drugi.
Rozturlałem się do prędkości tysiąca stopni.
Dobra.
O nie, o nie, o nie.
Jest, jest, jest. Nie wiem, co mam. Ojojoj. Mam jakąś słabą grawitację?
Koniec.
Co, co się dzieje z moją kulą?
Oh yes.
Halo?
Tak mnie dojechaliście na koniec.
Dobra, mam drugie miejsce.
Jesteście takimi hamami.
Okej, nie jest źle. Skończyłem drugi.
A byłem na takiej pięknej pozycji, tak mi dobrze szło.
Spoko.
Go! Lecimy.
Go! Patrzcie na to, to jest trik. Rozpędzacie się, rozpędzacie się i ruszamy. Go! Oj, nie wyszło.
Dzięki, Admiros!
No i dupa, Admiros.
Świetne rozpędzenie się!
<laughs>
Uh! O kurcze, o kurcze, o kurcze!
O nie! O nie, jestem ostatni. Koniec dobrej
Nie.
O, to nie, to nie jest, widzę, takie łatwe.
pasy.
Aha.
Nie, nie.
No nie.
O, idziemy, idziemy kula w kulę!
Get out of here!
Kula w kulę.
O kurde.
Dobra.
O nie, jakie to jest denerwujące to.
O, jest, jest.
Tu trzeba skakać. Hu.
Tu trzeba skakać na tej mapie.
Ale jest... O, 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 o!
Patrzcie na to. O nie, nie wyszło mi.
O, prawie mi się
O
Znowu się nie
udało, prawie mi się
nie!
udało.
udało, prawie mi się udało, prawie... Jest! Jest! Nie, tu olej!
No co za głupie kule!
Nie! Dobra, to trzeba ominąć definitywnie.
Gdzieś wiszące kule mnie zniszczyły.
Ej, odbijam się od tych
Dobra.
O!
słupków, no co jest?
Ominąłem.
Można przez...
<laughs> Jakieś
Ominąłem
Nie
gumowe bąki.
olej, pięknie.
przeskoczysz przez to.
<laughs>
Nie przeskoczysz przez to.
O, tu można skakać jeszcze na spacji.
Hop, tak można.
A widzisz, a widzisz,
O, i różowa
Jest.
takie buty.
wychodzi na prowadzenie.
No nie!
Dziękuję
Dobra, różowa, już po ciebie
Halo!
serdecznie.
idę, spokojnie, bez podniecania się tam, różowa.
Tak?
Różowa dupa.
Tak jest. O, co to było? Jakiś kabelek?
Różowa dupa i kula.
Dobra. Cyk, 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 da da da, da da ding, di, ding, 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 dam.
Nie, spadłem! O nie, a było tak dobrze.
Dobrze ci poszło, różowa.
A było tak dobrze.
<laughs>
Było najlepiej.
Alien, nie dam ci wygrać. Przykro mi.
A ja sobie sam dam. O nie, tylko...
Nie!
O kurde.
To jest ostatnia prosta, nie! Alien,
O nie, co?
Tak?
To jest tak, takie
poczekaj!
Jest!
krótkie?
Poczekaj!
To jest takie krótkie?
<laughs> Uuu!
To jest krótkie, to jest bardzo krótkie i nie można się pomylić.
Tak się wygrywa, cieniasy.
Admirosku, dziękuję.
Nie, nie.
Tak się wygrywa. Oh yeah.
Nie, nie wiem, co się stało z moją kulą, jakoś dzisiaj.
Nie.
I poszły konie po betonie.
Dobra, dawaj, a, a, alienka trzeba tutaj dojechać, bo coś tutaj sobie folguje sobie za bardzo.
Tak jest. Opa, Gangnam Style.
Coś tu jest nie...
Ojej.
Ej.
Aha, to jest taka otwarta mapa.
No taka bywa.
Bardzo. To jest jak, jak Mario Kart.
Wow, ciekawe. Podoba mi się, podoba mi się.
Trochę tak, trochę Mario Kart.
O, nie wiadomo, gdzie trzeba jechać.
Okej, no dobra. Ej, fajne! Fajne, fajne. Dobre, pomarańczowe.
Ciowe. Nie, zostaw to, zostaw to
O, jestem już pierwszy.
Dobra, dobra, tam pierwszy, nie
ci,
O, ta... Nie,
pierwszy.
Kubson, nikt nie potrzebuje.
nie, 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 nie. O,
O!
O
tak.
O, utrzymałem się!
nie, o nie.
Za duża prędkość. O nie, Ignacy, co ty
Ledwo. Nie!
Zostaw mnie.
zrobiłeś? <laughs>
<laughs>
Nie, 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 nie. I teraz supermoc!
No nie.
Dobra, lecę do przodu.
A tam Kubson, kurczę, pierwszy już jest.
O nie, ale nie.
Kolega spadacy!
Nie!
Halo, proszę spaść.
Kolega Kupconacy spadł.
Kolega spada.
A nie, teraz ja spadłem, nie, już było blisko.
A, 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 a. Okej, okay, dobra, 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 dobra.
Nie.
Dobra, ktoś mnie
Ej,
Jedziemy.
popchnął, odepchnął.
zapomniałem, jak to się gra. Nie wierzę w to.
Admiros przegra, dobrze, to jest też ważne.
Jest! Złapałem supermoc!
Nie, to nie.
Tylko żeby nie wylecieć!
Dobra, tryhard.
I tu kolejna supermoc! Woo! I tu mam kolejną.
Dobra.
Dobra, wchodzę w zakręt. Ajajajajajajaj! No, tu będzie ciężej, tu będzie ciężej.
Jeszcze mam szansę.
Bez wątpienia będzie ciężej. Uuu! Drift, Tokyo Drift!
Eee!
To, Tokyo Ball Drift.
Yo! O nie! Uniknąłeś mnie tutaj jeszcze. Niedobrze.
Nie.
Owszem, owszem, owszem. Ja tu uciekam szybciutko.
Siema.
Elo.
Halo?
Nie!
O kurde, mam strasznie ciężką kulę.
Nie! O, wróciłem na tor, wróciłem na tor, wróciłem. Dobra, wróciłem.
O, o!
Dobra, dobra.
Mam strasznie ciężką kulę! Ledwo się toczę, tak?
Alien, Alien.
Nie.
Masz ochotę porozmawiać o Bogu?
Nie mam, nie, nie mam, nie mam!
Zaraz porozmawiamy.
Nie ma.
Alien, słuchaj, mam do ciebie bardzo
Ale
Ahaha!
ważną sprawę.
Nie udało ci się!
Właściwie mam sprawę bardzo ważną do wszystkich.
Abyś...
Zatrzymajcie się na chwilę, musimy
Nie masz, nie masz,
Nie możemy.
porozmawiać.
nie masz, nikt nie chce z tobą rozmawiać.
Nikt nie chce.
No, nikt nie chce ze mną rozmawiać?
Nie!
No.
Nikt nie chce z tobą rozmawiać.
Ua.
Nie, Kubson wygra.
O nie!
Co on zrobił?
Co?
Ty?
Co ja zrobiłem?
Leć, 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 leć. Jezu, te zakręty tutaj jakie są okropne.
A nie, czekaj, będę miał większą prędkość od ciebie, Alien, zaraz.
Siemanko.
Nie, nie będziesz miał. Nie będziesz miał!
Będę, będę.
Nie będziesz miał!
Łeb w łeb z Kubsonem.
Nie!
Mam to, mam to, Alien, zobaczysz.
To dawaj tego speeda. Dobra.
Albo kula.
Czwarte miejsce, łap czwarte
No.
Jaka
Czemu ten laser
miejsce, Alien.
ta mapa jest ogromna.
cię nie dotknął?
Łap czwarte miejsce.
Ludzie, nie! Nie będę czwarty, nie będę
Łap czwóreczkę.
Nie!
czwarty, nie będę czwarty, nie będę czwarty!
Będziesz. Tak jest.
Nie! Ignacy, nie!
Ja nie wierzę.
I co ja, Alienek czwarty?
What's up, kosmici?
Po czwarte miejsce.
<laughs>
No dobra, udało wam się.
Widzisz, być pierwszy, drugi, czwarty.
Znaczy dałem wam, bo wiedziałem już, tak chciałem, żeby wam dowcip wyszedł, nie?
No właśnie.
Aha.
Więc
Da się, da
Dobra, dobra.
myślę sobie, a...
się może pani w porcie, Alien, a nie tak wiesz.
Nie no, myślę sobie, dobra, w porządku, żebyście się pośmiali, żeby wam było zabawnie.
Chcesz jeszcze jedną? Taką chcesz? Taką koleżeńską ostatnią?
Yy, tak. Mogę, proszę bardzo. Ajajaj.
Nie, nie udało mi się wyjść z progu dobrze.
No mi tak samo nie udało się równiutko, bo za długo przytrzymałem z tyłu.
A próbowałem.
No dobra, to teraz posmakujecie mojej kuli, chłopaki.
Nie.
Zobaczycie, zobaczycie, co
Twojej kuli? Nigdy nie chcę.
Nikt nie chce smakować
to znaczy.
Nie chcę smakować twojej kuli, Alien.
twojej kuli.
Jest salty jak coś, jeśli byście chcieli wiedzieć.
Dokładnie.
To to zaraz... O nie, Alien! Nie wolno tak robić.
A, myślałem, że to można przenikać, a to nie można jednak.
Nie można.
A, a, a. Dobra, siadło.
No kurde.
Wszyscy wyszli? Nie, nie wszyscy.
Siadło.
Ja z Kubsonem zostaliśmy.
Dobra.
O!
Tu po zakrętach,
O!
Admiros na pierwsze wychodzi.
cyk.
Alien, dojedź go!
Jak za... O nie, nie trafiłem w
O, dojeżdżam,
Alien, dojedź go!
boosta.
dojeżdżam. Ale prawie przyblokowałem.
Alien musisz. Alien musisz.
No staram się, uwierz mi. Dobrze, ładnie tutaj
No chyba nie za bardzo.
Przykro mi, Alien.
Chyba nie za bardzo.
wychodzimy teraz na prosto.
Ale to już jest koniec.
O, wpadłem w olej!
Olej!
O, olej?
Ło!
O, jaka szkoda.
O kurczę, bladi, no.
Moje kule...
Dobra.
O, czekaj, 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 czekaj.
Moja kula jest naoliwiona.
Twoja kula jest
<laughs> O
Jest.
naoliwiona, mówię, no to pięknie.
Jezu.
<laughs>
<laughs>
Piękna sprawa.
Tak, no to jak jest naoliwiona, no to wiadomo.
Piękna pszczoła ślimacza rureczka.
Piękna pszczoła jest.
O, o Kubsonik jak chciał zakręt dobrze.
Dobra.
Dobrze.
Ale ładnie, ładnie, ładnie.
Alien na prowadzeniu, Admiros web w web.
Już, już tam, zaraz, zaraz porozmawiam z Alienem.
Okej, pięknie idzie.
Alien, chciałbyś porozmawiać o grach?
Nie. A zapraszam, chodź, porozmawiajmy.
Kula?
Dobra, słuchaj, bo jest taka fajna gra, nazywa się Garry's Mod, co nie?
Chodź, chodź, chodź. Tak? Tak?
Może, może byśmy nagrali coś z Garry's Moda, wiesz?
O kurczę. Yy, spoko, nie ma sprawy.
Słyszałeś kiedyś o tej grze?
Próbujesz mnie zagadać, ale ja chciałbym ci powiedzieć, że to nie działa, bo ja jestem bardzo skupiony na grze.
Na pewno?
Tak,
Full focus, Alien.
Ale ktoś wyszedł...
jestem bardzo skupiony. To nic. <clears throat> Dobra.
E, a czy może to...
Wszyscy są.
Wiesz co, bo Dezy przyszedł. Wiesz, może zobacz na P...
Hej.
O, cześć.
O, co to? No co? Jak to ci się nie, nie, nie zatrzymało, cię nie, nie zabiło?
Udało się! Wiedziałem, że to działa.
Jak?
Ale jak?
Normalnie, bo powiedziałem, że Dezy przyszedł i to cię rozkojarzyło.
Ale nie, to nie o to chodzi.
Tak! <laughs> To jestem pierwszy.
Nie!
Jest dowód na to.
Nie, to nie o to chodziło, no. A, co mnie... Nie! Ej, dlaczego? Jak? Halo, tak nie wolno.
Sonic cię zrobił.
<laughs>
Ło, ale mapa kozacka!
No porobił dziada.
Ale znowu.
Wow.
Nie!
Alien, alien,
Ignacy! O nie!
To jest particle
siema,
No ty cholero
akcelerator.
elo.
jedna.
Elo, alien.
Akcelerator.
Ty cholero.
Elo, alien. Elo.
Akcelerator tych?
Jak tam na końcu, powiedz, spójrz na wynik, jaka jest tabela.
Cicho bądź tam, zaraz jeszcze się mapa nie skończyła. Dlaczego moja kula tak wolno się toczy?
Już się kończy.
O nie, złapałem Slippery Oil!
A dlaczego ja się tak wolno toczę? Co to za głupota?
Może nie, nie trzymasz W.
Bo jesteś
Jak
Oj nie, oj
ostatni.
Nie
trzymasz W, to lecisz
nie.
trzymasz W, no!
szybciej.
Nie, Admiros zabije.
Hej. To już jest koniec? To już jest koniec?
Nie wiem. Ojej, nie!
Tak, to już jest koniec. Oj, kto ostatnie, kto ostatnie, kto ostatnie?
O!
<laughs>
No.
No jak, no wiecie, no, no.
Kapi.
Uh!
Kapi.
Muszę wam dać, no, bo potem
Kapi.
Kapi.
będzie eee, dobra, wygrałeś, bo się pośliznąłem. Eee.
Kapi.
<laughs>
Kapi, niestety. No to co, to finiszu na dzisiaj, Kapi?
Kapi.
Tak, Kuba, chcesz się pożegnać ze wszystkimi? Z serdecznym po
Nie, dzięki.
Nie dzięki.
pożegnaniem?
Nie.
Jak to nie? No dobra, to piątka, mistrzowski łokieć, yy, strzała, yy,
Dobra.
Elo pięta czy coś tam.
trzymajcie się ciepło, papa, yy, miłego łowienia rybek.
Elo, trzymajcie się, pa, pa.
Czekaj, jakie są jeszcze ładne pożegnania na, na YouTube?
Dobra, cicho już, pa!
Dzięki za oglądanie, pa.